Witam. Zapadam się brzegiem morza. W Valletcie się przyszedłem, bo to jest Valletta. Tam. <laughs> Najlepsze to, że ciężko znaleźć, ciężko znaleźć centrum miasta, ponieważ to wszystko jest przyklejone do linii brzegowej. Tych zabudowań nawet jak troszeczkę jest, to tam ciężko się do, doszukać, do, doszukać centrum miasta. Więc jadę autobusem po prostu i wysiadam, gdzie widzę, że jakieś zamieszanie, a tutaj jakieś zamieszanie było, bo, bo kilka osób jest, ale aczkolwiek nie będę się kąpał, ponieważ jestem ja, jako jedyny. Yy, nie będę robił cyrów. Yy, yy, więc jedyne, czego nie zrobiłem na Malcie, yy, będąc, yy, to właśnie wy, wykąpania się w, w urodziny. I tutaj pukam się w klatę. Nie chcę się, nie, nie jest wcale tak, tak ciepło. Poza tym, jak widzicie, nikt się nie kąpie, więc nie chciałbym, żeby ktoś wziął za, za wariata przypadkowego na, na, nawet. <clears throat> Woda czyściutka. Trochę nawet e, przypominająca mi tą na Karaibach. Z tym, że tam jest e, inne podłoże i ta woda wydaje się błękitna wręcz. Ta jest przezroczysta, a tamta błękitna. Co ma oczywiście z, z podłożem z, związek. E, Kochani, jeszcze żyję, jeszcze żyję. E, Mam nadzieję, że oby do następnego razu moje rodzinki z plaży w Valletcie. Pozdrawiam. Znienawidzony. Zaprawdę.